Szanowni Państwo, od wielu tygodni mieliśmy bardzo poważny kryzys wokół naszego sąsiada, wokół państwa białoruskiego. Inny nasz sąsiad, Rosja, kwestionuje suwerenność, niepodległość państwa ukraińskiego. Rozważaliśmy różne scenariusze i nasz rząd bardzo aktywnie włączał się w rozwiązania polityczne wokół tego kryzysu. Liczyliśmy na deeskalację, ale determinacja i agresja ze strony państwa rosyjskiego spowodowała, że dziś spełnia się najczarniejszy scenariusz bezpośredniej zbrojnej agresji wobec państwa ukraińskiego z jasno określonym celem – likwidacja suwerenności Ukrainy. Występuję tu jako minister spraw wewnętrznych, więc będę koncentrował się na tych sprawach związanych z zadaniami naszego resortu. W tych trudnych dniach dla naszych braci Ukraińców, dla naszych sąsiadów musimy okazać im solidarność na każdym poziomie. Na poziomie politycznym, państwowym i na poziomie ludzkim. Jednym z przejawów tego, co się będzie działo na Ukrainie, tych walk zbrojnych, musimy liczyć się z tym bardzo poważnie, będzie fala uchodźców, która trafi do naszego kraju. Podkreślam, uchodźców, ludzi, którzy będą uciekali przed bombami, które już na terenie całej Ukrainy eksplodują. Ludzi, którzy będą uciekali w obronie swojego, swojego życia, swojego zdrowia, swojej wolności. Wszystkim naszym ukraińskim braciom okażemy solidarność. Przygotowujemy się od wielu tygodni do tej fali uchodźców, która może nas spotkać. Będziemy robili wszystko, aby każdy znalazł, kto tego potrzebuje, znalazł w Polsce bezpieczne schronienie. Polska jest bezpiecznym krajem dla naszych obywateli i będzie też bezpiecznym krajem dla naszych sąsiadów, dla naszych przyjaciół, dla tych, którzy są w tej chwili w bardzo trudnej sytuacji. Będziemy wspierali państwo ukraińskie, będziemy wspierali naród ukraiński, będziemy wspierali każdego naszego ukraińskiego sąsiada, jeśli takiej pomocy będzie potrzebował, będzie mógł liczyć na solidarność państwa polskiego i wierzę, że na solidarność każdego Polaka. Teraz poproszę moich wiceministrów, pana komendanta głównego Straży Granicznej, którzy są ze mną na konferencji, o przedstawienie, jak konkretnie przygotowujemy się do tej możliwej fali uchodźców, jaka dotrze do naszego kraju. Będziemy działali w sposób otwarty, transparentny, elastyczny i adekwatny do sytuacji. Okażemy naszym ukraińskim braciom pełną solidarność. Bardzo proszę pana ministra Szefernakera o przedstawienie w tym dniu pierwszych konkretnych działań naszego resortu.
Dziękuję bardzo. Panie ministrze, szanowni państwo. Tak jak powiedział pan minister, te plany były tworzone w oparciu o plany zarządzania kryzysowego na ewentualne przyjęcie uchodźców z Ukrainy. I dziś we wczesnych godzinach rannych rozpoczęliśmy pracę, wykonanie pierwszego etapu tych planów. W ramach pierwszego etapu wojewoda lubelski oraz podkarpacki rozpoczęli we wczesnych godzinach rannych przygotowanie tak zwanych punktów recepcyjnych w okolicy punktów granicznych z Ukrainą. I szanowni państwo, myślę, że możemy już przekazać państwu informację, że wojewodowie zgłosili gotowość tych punktów recepcyjnych. Myślę, że w ciągu kilkudziesięciu minut wojewoda lubelski i wojewoda podkarpacka przedstawią opinii publicznej te punkty. Odbędą się stosowne konferencje w tych punktach, tak żeby państwo mogli również dowiedzieć się tam o szczegółach funkcjonowania punktów recepcyjnych. Na tę chwilę będzie dziewięć punktów recepcyjnych, osiem w miejscowościach Dorohusk, Dołhobyczów, Zosin, Hrebenne, to w województwie lubelskim. Kolejne Korczowa, Medyka, Budomierz i Krościenko w województwie podkarpackim oraz dodatkowy punkt, który tworzymy w Przemyślu na dworcu kolejowym. On będzie w ciągu paru godzin przygotowany. Przygotowujemy się na ewentualny przyjazd pociągów z Ukrainy. Tam będzie ten ostatni punkt. Te punkty osiem, czyli cztery na terenie województwa lubelskiego przy przejściach granicznych i cztery na terenie województwa podkarpackiego również przy przejściach granicznych, już są gotowe. W tych punktach będą punkty informacyjne przygotowane przez Straż Graniczną i Urzędy Wojewódzkie oraz Urząd do Spraw Cudzoziemców. Będzie także możliwość wydania posiłków. Również jest możliwość skorzystania odpoczynku w tych punktach dla osób, które będą tego potrzebowały. Również te punkty są w gotowości pomocy medycznej na tę chwilę. Szanowni Państwo, wygląda to tak, że jeżeli ktoś, kto przekroczy polsko-ukraińską granicę, będzie potrzebował jakiego, jakiejkolwiek pomocy, nie będzie miał miejsca, do którego będzie mógł się udać po stronie polskiej lub w innym państwie, bo pewnie dla części osób przekraczających granicę będziemy krajem tranzytowym, które będą się udawały w inne części Europy i świata, ale dla tych, którzy będą potrzebowali tej pomocy, właśnie są te punkty recepcyjne. Jesteśmy na to przygotowani.
Osoby, które będą przekraczały granice i będą potrzebowały pomocy, otrzymają stosowną ulotkę. Także, Szanowni Państwo, z podstawowymi informacjami. Jesteśmy przygotowani do tego również we wszystkich województwach, aby z punktów recepcyjnych transportem przygotowanym przez Państwową Straż Pożarną przetransportować osoby do innych województw, gdzie również wojewodowie zgłosili gotowość pierwszych miejsc przygotowanych dla uchodźców z Ukrainy, jeżeli będzie taka potrzeba transportu do innych województw. Wszystkie województwa w Polsce, wszyscy wojewodowie zgłosili stosowną gotowość. Szanowni Państwo, Urząd do Spraw Cudzoziemców uruchomi specjalną infolinię. Również specjalna strona internetowa będzie lada chwila uruchomiona. Dla osób oczekujących w, w sytuacji, w której te kolejki pojawiłyby się na polsko-ukraińskiej granicy, będzie także przygotowany alert R C B, stosowny S M S po wjeździe do kraju, tak żeby te osoby, które wjeżdżają, miały pełne informacje na temat pomocy, jaką jesteśmy jako państwo w stanie zaoferować. Szanowni Państwo, wiele także w ostatnich dniach mówiono o współpracy rządu i samorządu przy przygotowaniu tych miejsc. Wojewodowie w różnych miejscach kraju różnie współpracowali z różnymi instytucjami, przede wszystkim z Urzędem do Spraw Cudzoziemców, żeby na, w pierwszym etapie te miejsca przygotować. Niektóre województwa mają charakter ściśle akademicki, więc z tej bazy tam korzystamy. Wczoraj od, w części województw również były kontakty z samorządami, ale nie wszędzie, bo nie wszędzie była taka potrzeba. Wczoraj odbyło się posiedzenie Komisji Wspólnej Rządu i Samorządu, gdzie stosowną informację przedstawiłem na temat przygotowań stronie samorządowej. Również dziś planujemy w godzinach wieczornych spotkanie strony samorządowej Komisji Wspólnej Rządu i Samorządu z wojewodami. Przede wszystkim, że jeżeli są jakieś wątpliwości, zapytania strony samorządowej, chęć udzielenia pomocy, która napływa do nas, to chcielibyśmy, żeby ta komunikacja była jak najlepsza i na wszystkie pytania w tych kwestiach także odpowiemy. Jeżeli chodzi o szczegóły dotyczące sytuacji na polskiej granicy, jak i szczegóły dotyczące tej akcji informacyjnej dla osób przebywających do Polski, to przedstawi pan minister Błażej Poboży i pan komendant główny Straży Granicznej.
Panie Ministrze, Szanowni Państwo, wszystkim działaniom, o których, o których mówił pan minister Szefernaker, towarzyszy przygotowywana przez nas akcja informacyjna. Każdy z przekraczających naszą granicę uchodźców otrzyma ulotkę. Będzie to ulotka wydawana bezpośrednio na przejściu granicznym. Ulotka składa się z czterech stron. Każda ze stron jest przygotowaną podstawową informacją dla uchodźców w czterech językach: w języku polskim, ukraińskim, rosyjskim i angielskim. Ta najważniejsza informacja, która wita każdego, który przekracza granicę polskiego państwa, to informacja, że jeśli jest osobą uciekającą przed konfliktem zbrojnym na Ukrainie, zostanie wpuszczony do Polski. Są omówione podstawowe informacje mówiące o tym, że taka osoba może udać się do punktu recepcyjnego, w którym otrzyma podstawową pomoc. Na ulotce wymienione są wszystkie punkty recepcyjne, o których mówił pan minister Szefernaker, jak również jest odwołanie do, zarówno do infolinii, specjalnej infolinii Urzędu do Spraw Cudzoziemców, która obsługiwać będzie wszystkie telefony, wszystkie zgłoszenia osób potrzebujących pomocy. Już dziś mamy informację, że zwiększono obsadę osobową tej infolinii, tak aby mogła udzielać odpowiedzi, pomocy jak największej liczbie chętnych. Jest też specjalna strona internetowa, która już działa, u a kropka gov kropka p l. Pod tym adresem umieszczone są nieco szersze informacje dotyczące różnych grup osób przekraczających naszą granicę na podstawie odrębnych przepisów, ich sytuacji. Ta strona internetowa prowadzona przez U D S C będzie aktualizowana na bieżąco o ewentualne nowe, ważne informacje. No, współczesnym standardem jest także to, że jest kod Q R, który umożliwia bardzo szybkie przejście na, na tą stronę. Ta ulotka trafi do każdej osoby, jest naszym jednym z najważniejszych elementów informacyjnych dla wszystkich uchodźców przekraczających granice. Niezależnie od tego, mówił o tym również minister Szefernaker, będzie wykorzystane narzędzie w postaci S M S a wysyłanego przez Alert R C B. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję. Bardzo proszę o zabranie głosu pana komendanta Tomasza, Tomasza Pragę.
Panie ministrze, panowie ministrowie, szanowni państwo. Sytuacja na odcinku granicy polsko-ukraińskiej jest stabilna, zarówno w przejściach granicznych, jak i na tak zwanej zielonej granicy.
Odnotowujemy wzrost osób, które chcą przekroczyć naszą granicę w ruchu osobowym w przejściach drogowych. Wszystkie przejścia pracują normalnie, sprawnie. Oczywiście Straż Graniczna jest przygotowana na zwiększony ruch osób, które będą ewakuowane na kierunku polskim, jak i ruch samochodów ciężarowych. Chciałbym jasno powiedzieć, że te wszystkie osoby, które będą deklarowały i będą potrzebowały pomocy, to Straż Graniczna tej pomocy oczywiście udzieli. Ale tak jak mówię, w tej chwili sytuacja jest stabilna i zarówno ilość funkcjonariuszy, która pełni dzisiaj służbę w tych przejściach, jak te możliwości nasze operacyjne prze-, przerzucania dodatkowych sił są duże i myślę, że spokojnie sobie w tej sytuacji poradzimy. Bardzo dziękuję.